Nowy update do Pet Simulator X zapowiada się naprawdę super. Będziemy mieli potwierdzone 4 nowe lokacje. Mamy też, zobaczcie, taką wyrwę tutaj, na której lecą, są kostki. To Preston wrzucił na swojego Twittera, więc naprawdę spoko. Wyrwę, na której są pety. Nie wiem, co mi się z tymi kostkami wzięło. Oglądacie film od Zonga. Mamy też wyciekły gameplaye, mini gameplaye, na przykład tego kota na desce widzimy, więc naprawdę spoko, spoko to wygląda, słuchajcie. Tak będzie wyglądał kotek na desce, mega fajnie to wygląda. Dodatkowo mamy cały mini gameplay z jednej z krain, która będzie i wydaje mi się, że możecie mi napisać w komentarzu, ale to są chyba tutaj Rainbow Coinsy, tak mi się wydaje. Mamy pokazane też parę tych jajek w tym gameplayu, już dokładnie 2, 4, 3 jajka, 3 jajka, które widzieliśmy, więc naprawdę fajnie Back to the Void, fajnie to wygląda, naprawdę mega kozacko. Jest to nowy świat i słuchajcie, ten świat przypomina mi troszkę fantasy świat, więc wydaje mi się, że przejście do tego tutaj, do tej lokacji będzie w tym tajemniczym tunelu, który jest w Fantasy Worldzie, bo to trochę kojarzy mi się z Fantasy Worldem. W szczególności ten wpisik, słuchajcie, tutaj, gdzie to jest, gdzie to jest, szczególnie to tutaj mi się kojarzy z Fantasy Worldem, więc naprawdę mamy też te 3 jajka, mamy te wszystkie pety, które są jakby pokazane, więc naprawdę zapowiada się kozak, kozak i jeszcze raz kozak. Nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że wy również.